Cześć, witam Cię serdecznie na Polu Poznania. Ja nazywam się Weronika Liberska, a teraz chciałabym dać Ci przekaz z Kronik Akaszy. Przekaz, w którym będą pomagać mi karty Głębokiego Poznania. Możesz je dostać na mojej stronie w w w kropka pole poznania kropka p l. To jest fantastyczne narzędzie, w którym znajdziesz sześćdziesiąt kart ym, dotyczących różnych tematów życia, ale które dotyczą każdego z nas i są na nim pytania. Te karty pomagają mi pracować też właśnie w kronikach Akaszy. I dzisiaj właśnie z ich pomocą sobie troszeczkę popracujemy i to jest przekaz dla Ciebie na ten moment. Żeby jak najlepiej połączyć się z tą energią Akaszy, żebyś wiedział i wiedziała, że ten przekaz jest dla Ciebie, zamknijmy sobie teraz wspólnie oczy i weźmiemy sobie trzy głębokie oddechy, które połączą nas z teraźniejszością i właśnie z energią i polem Akaszy. Zamknij oczy, weź pierwszy głęboki wdech i spokojny, długi wydech za przeszłość, za to, co już było. Drugi wdech i spokojny, długi wydech za przyszłość, za to, co dopiero będzie. I trzeci wdech. I spokojny, długi wydech za teraźniejszość, za bycie tu i teraz. Poczuj swoje ciało w teraźniejszości. I zaczynamy. Ja teraz połączę się z kronikami Akaszy, uziemię się, odmówię modlitwę. Ty, jeżeli chcesz nauczyć się czytać kroniki Akaszy, no to zapraszam Cię do mojego kursu albo kursu certyfikowanego, który jest ze mną, albo kursu takiego, w którym zebrałam wszystkie najważniejsze rzeczy i z którego możesz uczyć się samodzielnie. On zawiera medytację, e-booka i różne ćwiczenia. Kroniki Akaszy są teraz otwarte. To, co widzę na początku, to widzę Ciebie, małą, małego i łono, dosłownie, kobiece genitalia, które się otwierają i jakby wypuszczają Ciebie z tej przestrzeni. I to jest o takich właśnie odrodzeniu. O odrodzeniu to jest, no. Taki obraz mi dali mistrzowie, dosyć oczywisty, ale tak, symbolizuje ten obraz właśnie odrodzenie. Wchodzisz w moment w swoim życiu, w którym się odradzasz i, powiem więcej, w tym momencie jeszcze masz już jakieś przeczucie na ten temat, ale jeszcze o tym nie wiesz, bo nie masz tej energii, bo jeszcze, wiesz, przed odrodzeniem co robi dziecko? Jest w dziewięć miesięcy w łonie matki, jakby czerpie yy, energię od mamy, no nie? Rozwija się, buduje i dziecko mogłoby, gdyby miało taki umysł yy, świadomy, pomyśleć sobie, Boże, ja nic nie robię, ja prokrastynuję, po prostu nie jestem godny niczego, niczego nie osiągnę, ale dziecko się tym nie przejmuje, ponieważ nie ma jeszcze tych wszystkich naleciałości, które mamy my. I ono po prostu się w tym łonie matki rozwija. I kroniki mówią mi, że mogłaś i mogłaś mieć teraz niedawno, przez jakiś czas takie poczucie, że właśnie nic nie robisz, że już jakby te cele wszystkie, które sobie ustaliłaś, to wszystko, co chciałeś i chciałaś osiągnąć, to już, już jakby trudno, już się poddaję, już, już tego nie ma. A tak naprawdę ten element poddania się, to nie było poddanie takie, jakie ci się wydawało, że dobra, jestem beznadziejny, poddaję się, nic nie będę robić, po prostu będę robić to, co mi ludzie powiedzą. Nie. To tak naprawdę głęboko w twojej duszy było poddanie się wyższemu ja, poddanie się Bogu, poddanie się Akaszy. Zwij to jak chcesz. Ale musiałeś i musiałaś dostąpić właśnie tego takiego zrezygnowania, żeby w końcu prawdziwie się poddać. Bo też kroniki Akaszy mówią mi, że tak naprawdę ty o to poddanie, ty o to surrender <laughs> się starałeś i starałaś. Nagrałam taką piosenkę Surrender i właśnie chcę do niej zrobić teledysk niedługo, więc pokażę Wam ją. Ty o to poddanie się starałeś i starałaś, tylko właśnie przez to, że żeby się poddać, to trzeba wyłączyć ten racjonalny umysł, to nie zauważyłeś i nie zauważyłaś tego, że to wszystko jest zgodne z planem. Pokazują teraz mi mistrzowie książkę, że to jest taki książkowy przykład manifestacji, że najpierw jest takie mocne manifestowanie, potem czegoś robienie, potem to, potem to i na końcu jest to poddanie, ale nie każdy umie poddawać się świadomie. Zresztą kroniki mi podpowiadają, że to jest trochę bójda z takim poddawaniem się świadomym, że poddać się trzeba zawsze bez angażowania tej takiej, tego ego, tej świadomości. I to jest właśnie jedna z dróg, jak to zrobić, takie trochę zrezygnowanie, że ten wszechświat wydaje ci się, że on trochę oponował, że on nie chciał z tobą współpracować, że ty zrobiłeś wiele błędów i zrobiłaś, ale to nie o to chodziło. To właśnie prowadziło cię do tego momentu, w którym jesteś teraz i do tego odrodzenia, które zadzieje się na przestrzeni kilku miesięcy. Więc to jest bardzo pozytywny przekaz, ale też jest przekaz: daj sobie czas. Daj sobie ten odpoczynek jeszcze. Daj sobie, no, żeby wykształcić te wszystkie organy, te wszystkie nerwy, wiesz, tak jak dziecko się wykształca w brzuchu matki. Daj sobie to jeszcze przez chwilę. I, i miej tą nadzieję, bo teraz już do twojej świadomości dotarła ta myśl, że to nie było po nic, że to nie było dlatego, żeby ci pokazać, że jednak świat jest beznadziejny, tak jak inni ci mówili, że jednak do niczego się nie nadajesz, tylko to było po to, żeby wyłączyć twój świadomy umysł.
Żeby pozwolić energii działać tak, jak ma zadziałać. Bo po prostu teraz czuję właśnie takie wzruszenie i wielką inspirację w tych kronikach Akaszy. Więc jeżeli ten przekaz z Tobą rezonuje, to też napisz mi na dole, czy rezonuje. Możesz troszeczkę powiedzieć, dlaczego tak, dlaczego nie. Bardzo jestem tego ciekawa. I teraz sobie właśnie użyjemy jeszcze kart Głębokiego Poznania. Zobaczymy, co jeszcze mogą nam one właśnie w tych kronikach podpowiedzieć. Ale czuję taką w ogóle mega inspirację, ale taką spokojną właśnie jeszcze, nie? Bo to jeszcze jest, jeszcze jest ten okres przed. Cisza przed burzą. Zobaczcie. Dziecko odpoczywa przed narodzinami. Cisza przed burzą jest, no nie? Więc ym, no, cicha woda brzegi rwie. Wszystko jest okej, wszystko jest okej, taki jest przekaz generalnie. Zresztą też tutaj, jeżeli chodzi, mówiłam też w poprzednim filmie o tym, yy, o takie yy, życie zgodnie, o, jedna wypadła, życie zgodnie ze sobą, życie zgodnie z porami roku, życie zgodnie ze strukturą świata, no to też jest bardzo ważne, nie? Żeby yy, przypomnieć sobie, mam brudne ręce. O, i teraz już mi się pokazują przekazy, zaraz ten, jeszcze, dobra, jeszcze dwie karty wylosuję i zobaczymy. I warto sobie przypomnieć to, że ty też tak się czułeś i czułaś zeszłej zimy, że to nie jest takie wszystko straszne, jak nam się wydaje. Muszę tutaj sobie tak to przyklepać trochę, żeby mi nie odleciało. Wy już widzicie te karty, ja nie, a jedną ja widzę, a wy nie. I ta karta, która wypadła nam przed chwilą, to jest nagość. A tutaj mama, <laughs> czyli o to, o to, o czym mówiłam, i płacz. Zaraz sobie... Mhm. Czyli to łono matki, no dosłownie o tym, o tym przed chwilą mówiłam. Wspaniałe, kocham te karty Głębokiego Poznania, w w w kropka pole poznania kropka p l. Sama je stworzyłam, wspaniałe. Mama, płacz, nagość. Tu są różne pytania też na tych kartach. Ym, przeczytam Ci takie, które rezonują, możesz sobie je zapisać i potem na nie odpowiedzieć. Co czujesz, gdy słyszysz słowo mama? Możesz sobie to zapisać i potem odpowiedzieć. Na razie sobie przeczytamy przekaz. Kiedy ostatni raz płakałeś, płakałaś? Z czym kojarzy Ci się nagość? Takie dwa pytania, takie trzy pytania z każdej karty po jednym wybrałam, które mi zarezonowały. Jeżeli chcesz wszystkie poznać, no to zapraszam Cię serdecznie do zakupu. A ja dalej mówię o przekazie. No to odrodzenie bardzo mocno tutaj, tutaj ze mną rezonuje. Płacz. Właśnie to, o czym też mówiłam przed chwilą, to jest to, że już, już byłeś taki zrezygnowany, zrezygnowana, ale też i zobacz, i to można właśnie na dwie, to poddanie się można interpretować na dwie, na dwa sposoby. Tak samo płacz. Płacz nam się kojarzy często ludziom takim dorosłym, którzy są już w tym systemie, z takim, z taką właśnie rezygnacją, z takim właśnie poddaniem się, z takim właśnie smutkiem, wiesz, coś, coś jest nie tak. A tak naprawdę płacz To jest często jedna z pierwszych komunikatów, jak wychodzi dziecko na świat. I to dziecko nie płacze, bo cierpi, tylko to jest jego ten pierwszy oddech, wydech, ten jego pierwszy dźwięk, ten jego pierwszy komunikat. Płacz tak naprawdę jest pięknym początkiem właśnie i takim komunikatem: jestem tutaj, usłyszcie mnie, poddaję się, poddaję się wam wszystkim. I tutaj dalej jest właśnie <clears throat> ta mama. I też człowiek rodzi się, rodzi się nagi, nie? Rodzi się w nagości. I, I po prostu to takie bycie sobą tutaj mi też rezonuje, że to twoje odrodzenie jest związane z tym, że w końcu jesteś sobą, że w końcu przyznajesz się do siebie, że w końcu mm, stajesz w swoim najwyższym potencjale, niezależnie od tego, czy osoby z twojego otoczenia również w nim stają, czy jeszcze nie. Okay? Tak naprawdę możesz mieć dużo projekcji na temat tych osób, to może być zupełnie coś innego niż ci się wydaje. Więc jakby takie bycie sobą niezależnie od wszystkiego i właśnie to zaopiekowanie się. Tutaj zarówno mama jak mama, ale też mama jako ziemia, jako wszechświat, jako ktoś, kto cię prowadzi, jako ktoś, komu możesz y, zaufać, przy kim być nagi. I właśnie ten wszechświat teraz, ta matka, ten ojciec również, ale tutaj bardziej no ta mama tutaj nam się wy... ukazała. Taka, w twoim życiu też nastąpi taka reinterpretacja wydarzeń z przeszłości też, które się zdarzyły, które dla ciebie były obarczone może traumą, może smutkiem, może źle na ciebie wpłynęły. Zobaczysz je wkrótce zupełnie z innej perspektywy, a może już nawet zaczynasz je dostrzegać z innej perspektywy. Yy, tak samo właśnie jak, jak ten płacz, nie? Czy jak to poddanie się. To już nie będą dla ciebie rzeczy złe, tylko to będzie coś pięknego, coś bardzo życiowego, coś bardzo utwierdzającego, bo my, teraz patrzę też w kroniki, jako świat, jako całość boimy się tego poddania, boimy się tej nagości, tego bycia sobą, tego płaczu, ale to tylko dlatego, że w naszych umysłach stworzyła się, stworzyły się różne percepcje na ten temat. Ale nie ma się czego bać. I właśnie jesteśmy tymi dziećmi tej naszej matki, która się nami opiekuje. I teraz wszechświat się sobą mocno zaopiekuje. Daj sobie jeszcze ten czas na to, żeby być nagim, bezbronnym, niewinnym, płaczącym i, i dla siebie być tą też matką, tak? No bo często jakby nie mówię o takiej mamie, no twojej mamie, nie? No, oczywiście też możesz to jakoś, jak chcesz interpretować, ale mówię o tym, żeby dla siebie, niezależnie czy jesteś kobietą czy mężczyzną, dać tą energię matczyną, dać sobie, mm, po, przytulić to wewnętrzne dziecko. Te filmy dwa, które teraz nagrałam po kolei, nie wiem, który będzie pierwszy, ale one bardzo sobą są połączone, więc zapraszam Cię serdecznie do ich obejrzenia. Właśnie tam też mówię o celach, o tym, żeby mocno się kontaktować z zewnętrznym dzieckiem. I to, co się teraz działo, to właśnie było po to, żeby ci, żebyś nauczyć Cię zaufania. Bo ludzie uczą się zaufania niestety Bardzo często przez to, że boją się po prostu, że walczą. Jakby no, mało jest osób, które naprawdę otrzymały tak wspaniałe w ogóle warunki do życia, żeby po prostu zaufać, no nie? Że oczywiście rodzimy się z tym zaufaniem, ale często w pewnym momencie jednak to zaufanie jest bardzo mocno naruszone. I tutaj jakby też wszechświat cię nie poprowadził tak, że o, super, wspaniale, zobacz, masz to, to, to i to, zaufaj mi. I tak byś nie zaufał i nie zaufała. Uczymy się ufać przez tracenie zaufania. Uczymy się kochać przez tracenie miłości. Uczymy się, wiesz, umieramy przez to, że żyjemy i tak dalej, i tak dalej. Więc to było niezwykle potrzebne, to co się zadziało w tobie. Daj sobie jeszcze chwilę tego czasu właśnie, żeby się tak sobie zamknąć, ale nie zamknąć na innych, tylko tak zamknąć na siebie właśnie, ze sobą, pobyć ze sobą i zaraz właśnie rozkwitniesz, bo to wszystko, co się działo, prowadziło cię do tego momentu, czekają cię ponowne narodziny, być może nawet narodziny, wiesz, prawdziwe, kto to wie, ale chodzi o to, że będziesz naprawdę w tym swoim pełni potencjału, dzieckiem Boga, dzieckiem Akaszy, dzieckiem Pola i wyjdziesz do swojej prawdziwej misji, którą już czujesz w sobie. Także życzę Ci tego, życzę Ci wszystkiego wspaniałego i dziękuję Ci serdecznie za wysłuchanie mnie. Karty Głębokiego Poznania znajdziesz na Pole Poznania. Możesz się do mnie zapisać również na odczyty, na kursy, zakupić kursy, co tylko chcesz. Link jest na dole, a ja dziękuję Ci bardzo. Mówiła do Ciebie Weronika Liberska, Pole Poznania, Namaste.